Cześć, witajcie, z tej strony Crash i witam w kolejnym odcinku z Borderlands Co-op. Jest ze mną tradycyjnie Arkantos.
Arka, jak zwykle.
No, któż by mógłby być inny. Okej, okej, okej.
No sobie wymień, wymienisz sobie na trzydziestym levelu, musi, będzie musiał expić gościu.
Mm, żadna broń mi tutaj tak nie pasuje, wiesz co?
Mnie też. Dobra, bo już zaczęliśmy, ale były małe problemy techniczne. Byliśmy dosłownie stąd, przeszliśmy tutaj, nic się nie działo.
No właśnie. A teraz mamy gdzieś w ogóle indziej dojść. Hmm.
Były problemy, ale nieważne z czyjej winy, z czyjej winy.
Tutaj musimy, patrz. I tutaj na lewo dokładnie.
Gdzie? Tutaj.
I tu na lewo.
Spoko.
Na, przynajmniej nie tak daleko.
Kurczę, ale przydałby się, żeby był oddzielny hajs.
No, to właśnie, wiesz co pomyślałem.
Jak w następnej serii, jak w następnej serii, którą planujemy.
Dobra, wezmę sobie tu broń.
Będzie jeszcze jeden koop na naszych kanałach, ale to już jest.
E, będzie niespodzianką.
Ale się drze. Czekaj.
O, Jesus, co to było?
For psycho, co tu biegnie.
Critical.
Dobra, nie, ja na broń narzekać nie mogę.
To samo. Ja mam bardzo dobrą broń.
Ja mam taką broń z przybliżeniem szybko, szczelną.
O!
Teraz zbieramy hajs na snajperkę dla...
LOL! Fuck!
Już idę.
Już mnie ten. Oraj.
Biegnie.
Dobra.
Okej. Tu chyba będą bronie. Nie, ammo.
Dobra. O.
Uzupełniałem ammo. Czekaj, bo tam jest gościu. O, grubcio idzie.
Grubcio?
Ta, tutaj, tu gdzie strzela. Strzelają.
Fuck. A mi tak coś skaczą F P S-y.
Dobra, czekaj. Mnie też.
Ej, grubcio tu.
No właśnie mówię o nim.
Dobra, moja broń jest na tyle mocna, że naprawdę.
Fuck.
Już.
Czekaj.
Ej, w porządku.
Czekaj, już jednej mocy pewnej. Gdzie grubcio?
O, cześć.
O kurde.
Ej, walnij ze snajpy może.
Ja mam szybko tą szybko, ale doko... A tam. Czekaj, gdzie to? Tam są.
Fuck.
Ale ona pro... Już idę.
Nie, spokojnie, czekaj.
Spoko.
Zabiję grubcia.
O fuck, no właśnie o nim myślałem. I co on wyrzucił?
Ej, pójdę tam trochę na górę. Trochę się z nimi tutaj spróbuję rozprawić.
Spoko. Spoczko.
Chcesz życie?
Nie, ej, chcesz sobie tarczę pójść, bo jest nowa za sto siedemdziesiąt, to ma sto siedemdziesiąt.
Spoko, gdyby można było.
A ty nie chcesz życia?
Ej! Co to?
Ej, ty życia nie chcesz?
O kurde! A ja do dupy.
Czek. Co, co, kurde?
Bronie.
O, to poczekaj jeszcze.
Wezmę sobie amunicję, bo mi się przyda.
Dobra, a wzię, wziąłeś już tą fajną broń, czy jeszcze?
Jeszcze co ty, bez ciebie bym nie wziął.
Okej, to dzięki.
Bez... Zobacz sobie, jakie tu są.
Mm, czekaj.
I gdybyś pozwolił, ja sobie wezmę tą e, Bowie Revolver.
Jak myślałem, to czterdzieści sześć, dobra, bierz.
Ale czy to dla ciebie?
Nie, weź sobie, wiesz, ja tu sobie kupię.
Nie, no to sobie we... ta jest podpalająca dwadzieścia osiem.
Nie, weź sobie Buddy Revolver, bo tamto mi broń oddałeś, żeby wiesz, nie było.
No to ty też mi dałeś, nie? Wcześniej.
Tak, ale weź sobie.
Nie, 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 ja tak nie wezmę.
Jeszcze tarczę otworzyłeś, weź.
To nikt nie weźmie. Uuu, czterysta czterdzieści cztery!
Człowiek...
Shield, który ma czterysta czterdzieści cztery, rozumiesz to? Czaisz bazę?
Ej, mam coś. O Jezus.
O, o.
Mam coś dla ciebie. S M G, trzymaj. Ej, tu masz S M G, za tobą.
Gdzie?
Nie wiem, czy się przyda.
Uuu. Nie, wiesz co, słabe.
Nie wiem, wiesz. Bo jest szybko szczelna, no to dlatego pewnie. Ile masz? czterysta czterdzieści cztery?
Ta, na jedenasty level, ale zawsze się przyda.
A, już myślałem, że na ten level człowieku to bym po prostu był szczękał tego.
Ale na jedenasty. Fuck, nie mogę się ten.
Wyszło na to, że nikt tej broni nie wziął.
<laughs> Nikt.
Trzymaj ją.
Weź sobie tutaj ammo.
A ja ją nie chcę, trzymaj tą broń.
Ale ammo weź sobie tutaj jest.
Spoko, tylko dam ci tą broń, ho.
E, i kasa. Ja tutaj nawalam gościa.
Czekaj. Fuck, gdzie wyrzuciłem tą szybkostrzelną snajpę. Przez przypadek, jak brałem tą broń.
Ej, grubcio jest na dole.
Czekaj tam na mnie, okej? Bo wyrzuciłem jedną dobrą broń, tą snajpę.
Ja to z góry nawalam.
Przypadkowo, oczywiście.
Fuck, nie mogę. O, dzięki. Ej, grubcio tam jest.
Kurde.
Jest. Ej, grubcio! O fuck! O Jesus!
Gdzie to?
Na moim poziomie.
Czekaj, gdzie?
Dobra, pokona...
A tam.
Już tego zabiłem.
Czekaj, bo gdzieś tą snajpę wyrzuciłem i nie wiem gdzie, kurde.
Życie.
Ej, ale mam pecha, wiesz dlaczego?
Co żeś zrobił?
Pamiętasz tą snajperkę taką szybkostrzelną?
No.
Kiedy brałem broń tą, to się automatycznie wyrzuciła.
Ja.
O ty grubcio! Fuck.
Dobra, zabiłem go.
Czekaj, bo tu są na naszym poziomie.
Czekaj.
Leci psycho.
Wiem.
O kurde, już go załatwił.
Grubcio znowu? Ile tych jest grubciów?
No i ich jest. Terapię odchudzającą mogliby sobie wziąć. Czekaj, jakaś tarcza jest.
Mogę ja, bo ty masz sto czterdzieści coś tam ileś.
Dobra, bierz ją, wiesz.
Dzięki. E!
sto sześćdziesiąt siedem. To bierz, żebyś nie był pokrzywdzony. Czekaj, dam ci tą broń, tą, ten pistolecik.
Jaki?
Masz go. Ten, ten co czterdzieści cztery miał.
Nie chcę!
Bo ja go nie chcę, mi się nim głupio strzela.
Nie chcę.
Bo ja nie lubię takich, ja lubię te wybuchowe.
Spokojnie, i tak ci nie dam tej tarczy, bo znalazłem.
Ej, głupio. Nie chcę jej tej tarczy, pogrzało cię. Mam swoją.
Jest, grubcio zabity.
Trzymaj.
Gdzie ona? Gdzie ona?
Nie wiem, co zrobić. Weź się.
Ej, kolejna tarcza. Nie, to nie tarcza.
Łap ją. Jak jest lepsza, to ją bierz. Weź sobie. Weź sobie albo tą.
Ile ich jest tutaj? Usrać się można.
Tą wezmę. Tylko mi tej szybkostrzelnej snajpy szkoda.
A gdzie ją żeś wyrzucił?
Wiesz co, jak brałem, to wiesz.
No Jesus.
Ile ciebie już tam? Jak brałem... Jak to się nazywa? Kurczę, zapomniałem słowa. Jak brałem tą broń yy, do E Q, to się automatycznie wyrzuciła gdzieś.
No to weź, gdzieś się poszukaj.
Hmm, właśnie szukam cały czas. Zajmuję się tak walką bardziej pobocznie, ale...
A i żyćko tu jest, jak chcesz.
Nie, weź sobie. A nie, w sumie to...
No weź sobie, tutaj jest.
Już idę. Fajnie, że tu się ze skoków nie traci życia.
No właśnie, to samo pomyślałem przed chwilą.
Bo taki mega skok zrobiłem, ale bym się musiał pieprzyć.
<laughs> Czekaj, no... Ej.
Co?
Hopa. Tu jest kasa. Chcesz ammo?
To zbieraj hajs. Nie, wiesz co, mam, mamo.
No to jak chcesz.
To zbieraj hajs, a...
Nie no, ale trzeba poszukać też tą snajperkę, bo aż...
Kupimy tą snajpę.
Jak coś, to mam jeszcze tą sto cztery, yy, znaczy czterdzieści damage'a.
Aj. Nie, to wiesz co, weź sobie, ja bez snajperki sobie poradzę.
No dobra, no ale bez jaj. Musisz mieć, a ja nie potrzebuję jak na razie.
Nie, wiesz. Dasz mi tą czterdzieści, jak zdobędziemy tą twoją, wiesz, tą sześćdziesiąt, okej?
Okej, no ale jaką sześćdziesiąt?
Tą to ci kupimy, co teraz na nią zbieramy dla ciebie.
Ja nie chcę, co, co ty człowieku, tobie się bardziej przyda.
Weź, dobra, pozbieramy hajs.
Ej, chcesz tarczę, która ma sto czterdzieści pięć?
Mam taką.
A, no to dobra, bo ja mam sto sześćdziesiąt siedem. Kurde, ale gdzie jest ta snajperka, człowieku? No nie mogło tak...
A nie, sto osiemdziesiąt pięć, kurde.
Ty?
Chcesz moją tarczę? Chcesz? To ja ci ten.
Nie, ja nie chcę. Ja mam czterysta czterdzieści cztery.
Ja sto osiemdziesiąt.
Ale na jedenaste, ale to się jakoś obędzie. Zbierze się lepiej.
Tu jest hajs, jakby co, zbieramy.
Dobra, gdzie teraz mamy iść? Aha, tam.
Tam, tam, tam.
Tutaj.
Nagrywamy do końca chaptera, jak się nam uda, jak ci nie zabraknie miejsca na dysku.
A wątpię.
Wiesz, jak ci zabraknie, to możemy przerwę i usuniesz jakieś gunwo i się pożegnanie nagramy.
Czekaj. Dobra, idziemy. Dawaj, dawaj, dawaj. Pocz- e, chwileczkę.
Dobra, ja cię będę osłaniał, jakby co. Powiem szczerze, że już mi się podoba ta. Okej, a tak jakby się szczelało. Ulala.
Bardzo, ale miałem małe kłopoty rodzinne.
Spoczko. Uważaj tam.
Czemu żeś to na mnie zamach chciałeś?
Ja chciałem na ciebie zamachnąłem, poczekałem, aż bliżej podszedł.
O, o.
Rozsadzam te beczki, żeby nas nie strzelili. Polega tak tam powodem.
Chyba się pogniewamy. Tak. Ej, masz fajną broń, sześćdziesiąt sześć damage'a.
Yy, już idę.
Na jedenasty, ale to sobie weź w takim razie.
No wiesz, można chwilę poczekać, zebrać.
No właśnie.
Wiesz mniej więcej do którego level, wiesz do którego mniej więcej levela dobijemy, tak mi się wydaje.
Nie.
To jest? Gdzie ona jest?
E, czekaj, tutaj mam chyba jeden skill do ulepszenia, no właśnie.
Już masz dziewięć. A, jeszcze nie ulepszyłeś.
Okej.
No, a gdzie ta broń?
No jest w środku tam.
A w środku, dobra.
Candy Mage. Już wziąłeś?
Nie.
Tutaj jest.
A myślałem, że w środku tego budynku.
Przepraszam, przepraszam, mój, o, moja, mój błąd. Ej, teraz jak daleko mamy? Trochę. Musimy tym razem... O, tu mamy swoje samochody. Dobra, lecimy. Już wiem, którędy.
Kurczę. Wiesz, co by się przydało?
Co?
Gdyby była taka wybuchowa albo ognista, byłoby cudownie. Jak chcesz, to ci mogę dać, bo mi się średnio strzela. Ja lubię takie wybuchowe albo podpalające.
Nie, na razie dzięki. Na razie biegniemy do samochodów.
A po serii Borderlands jeszcze planujemy nagrać ten D L C-ki.
O właśnie, tak, tak, tak.
Już jeden znaleźliśmy, który opowiada o cyberzdzichu.
Okej. Dobra, dawaj tym.
O tym, co zamontował.
Ja, ja prowadzę, ja mam prawo jazdy.
O tym... Okej. Chociaż są dwa. <laughs> Chodź.
Tu jestem.
Dobra.
A co ty sobie, panie, myślisz, że to pali paliwo tak...
Daj. Ja będę strzelał.
E, co ty robisz? Strzeliłeś mi w oponę. Teraz się pogniewamy.
Żeby ci się, żeby ci się łatwiej jeździło.
Mhm, tak. Ten wczoraj dobry. E, to się e, myszką e, ten kieruje? To było najlepsze.
Uj. No jak?
Jak? O, o!
O. Koledzy.
Tacy dobre.
O, znowu grubcio. Dobra, grubcio zdych.
Zdych?
Zdychł.
Zdychu, dobra, to dobrze, że zdych.
Oni są najarani. Kolejny zdychł. Zdychają jak nie wiem co. Czekaj, bo są jakieś fajne. Co my tu mamy?
Tu mam ammo.
Amunicję. Tu też.
Hajsik.
Dobra.
Ej, sporo żeśmy już zebrali hajsu.
No. Szkoda mi tylko ten szybko strzelenie tej snajpy, ale cóż.
Specjalnie wyrzuciłeś.
Ta specjalnie.
Specjalnie.
Gdybym, gdybym już tak specjalnie, to bym ci tobie dał, bo to była jak maszynówka, snajperka. Strzelała jak maszynówka i miała przybliżenie tak.
Trudno, no, no to tobie będziemy musieli w takim razie kupić tamtą.
Ja jakoś sobie poradzę bez snajperki.
No nie, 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 to... Tak nie można.
Czekaj, coś może na dachu jest. Dobra, rozbieramy dach.
Tak nie można zrobić, nie.
Albo czekaj.
Ej, tu jest tarcza, a nie, to mała taka. Gunwo.
Weź, zostaw. Ja mam na razie bardzo dobrą tarczę, jak dla mnie.
Dobra, możemy.
Tam, tam była też fajna tarcza, sto...
Ej, dawaj, chodź tu.
sto...
Kill Bloodshoots. O, to mieliśmy taką. Jest na pewno otworzone. Czekaj. Pewnie będziemy musieli tam jechać.
Tu już idę.
No. Hell travel. <laughs> W samochodzie. Okej.
Nie zrobimy teraz. Kurde. Opa, jaki autobus na screenie. Ty też masz ten autobus?
No.
<laughs>
Jaki ładny. Ale ładny ten. Snajper, ładna snajperka.
Granat.
Ej, samochód nam się gdzieś indziej przetepo- przeteleportował.
Ja mam fajny granat. No nie, samochód do Chin tepnęło.
Fuck. Fuck.
O.
Halo, mamo, a to...
Tak.
Halo, mamo. No to ja, twój syneczek, a to ciebie. <laughs> Samochód się przeteleportował. A to sorry.
<laughs> Neandertalczykom to przeteleportowali. Da się go zabić?
Go to. Czekaj. <laughs> Ten go podpala. Ej, walnij go w jaja, będzie lepszy efekt.
Dobra. E, człowieku, był taki ptaszek, jak go strzeliłem w jaja.
Jest, turn it.
Ty coś wziąłeś, a to idealnie jak strzeliłem w jaja, ty coś nacisnąłeś. Jak mu strzeliłem idealnie w jaja, to, mu, to mi się pokazało, że wiesz.
Jest, mamy dobrego expa. Dobra, teraz tam musimy iść. Chodź, Arkantosie.
O, chapter piąty.
Dobra, koniec odcinka.
Człowieku, ile on ma? Ale dziesięć minut?
No i co z tego? Ta dziesięć minut więcej. No to dawaj, teraz skończymy, a nagra- możemy nagrać jeszcze.
Ty snajperkę znalazłem, tylko strasznie słaba.
Gdzie? A gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Gdzie żeś znalazł?
Jak snajpa.
Malutka.
No. Ale człowiek, jakie fajne przybliżenia, tylko szkoda, że taka słaba.
Dobra, no to co, kończymy, nie?
No.
No to co? Subskrybujcie, komentujcie i trzymajcie się, papa.
Na razie.